No nie wytrzymam psychicznie. Mam już tego dosyć. Co się stało? Sonic... Ech, nawet nie chce mi się gadać. Jak zwykle jej świat kręci się wokół niego. Nie dziwię się, że Sonic ma dość. Też miałbym na jego miejscu. Tails, pomóż mi. Ja? W czym? Może Sonic zacznie mnie lepiej traktować, jeśli zacznę się z kimś spotykać. Może to wzbudziłoby jego zazdrość. No dobra, ale jak ja mam ci w tym pomóc? Nie znam nikogo, z kim mógłbym cię zapoznać. Tails, ty bądź tą osobą. Co? Ja? Dlaczego? Jesteś najlepszym przyjacielem Sonika. Jeżeli on zobaczy, że spotykamy się, może poczuje się trochę zazdrosny i zrozumie, ile stracił. No nie wiem, czy to dobry pomysł. Proszę, zgódź się. No, dobra, spróbujmy. Jej, dzięki.
Siema, Tails. O, to może ja nie będę przeszkadzał. Zobaczymy się później, cześć.
Ale numer, widziałeś jego minę? Wyglądał na zmieszanego. Nie dziwię mu się. Musimy częściej się spotykać, żeby widział nas razem. No... Nic nie mów. Przyjdę po ciebie i się gdzieś wybierzemy. Do zobaczenia. W co ja się wpakowałem? Halo? Cześć, Tails. Coś mi się zepsuło w domu. Mógłbyś przyjść i to naprawić? Co się zepsuło? Pokażę ci, jak przyjdziesz. Czekam. To się staje coraz dziwniejsze. Nie może powiedzieć od razu, co się stało. No cóż, mam nadzieję, że to udawanie wkrótce się skończy. Cześć, wejdź. Tutaj woda przecieka, dasz radę to naprawić? Jasne, łatwizna. To znaczy, przynajmniej dla mnie. <laughs> Rozumiem. Chcesz soku? Tak, poproszę. Ona jest taka miła. Dlaczego Sonic ciągle ją odrzuca? Na jego miejscu cieszyłbym się, gdyby jakaś dziewczyna byłaby mną zainteresowana. On jest taki inteligentny i mądry. I do tego miły. Nie to co Sonic. Dlaczego nie zauważyłam tego wcześniej? I gotowe. Dziękuję.
Przepraszam, wiem, że to nie powinno się wydarzyć. Po prostu nie mogę już dłużej udawać. Lubię cię, Tails. Ja też cię lubię, Amy. Naprawdę? Tak. Zastanawiam się tylko, dlaczego Sonic odrzuca cię przez tyle czasu. Jesteś miłą osobą, na jego miejscu cieszyłbym się, gdyby ktoś się mną zainteresował. Nie wiem, może on po prostu tego nie potrzebuje. Nie wie, co traci.
Wy tak na serio?
Sonic? Co ty tu robisz?
Pukałem, ale nikt nie odpowiadał, więc chciałem sprawdzić, czy wszystko ok. Kurde, myślałem, że udajecie. Amy, byłem pewien, że próbujesz sprawić, bym był zazdrosny i udajesz, że jesteś zainteresowana moim najlepszym kumplem. Ale widzę, że to nie jest gra.
Szczerze mówiąc, na początku tak było.
Co?
Tak! Spotykając się z Tailsem, chciałam, żebyś poczuł się zazdrosny.
To żałosne! Chore!
Zamknij się! Nie wierzę, że przez tyle czasu uganiałam się za kimś, kto tak naprawdę tego nie potrzebuje, a nawet odrzuca.
Kiedy ty wreszcie zrozumiesz, że nie można nikogo zmusić do miłości? Chcę być wolny. Jaki masz z tym problem?
Nie mam żadnego problemu, bo dzięki temu ja i Tails zbliżyliśmy się do siebie. On przynajmniej cieszy się, że ktoś się nim zainteresował, nie to co ty.
Ja przynajmniej nie marzę o głupiej zemście i nie mam zamiaru podrywać żadnej z twoich przyjaciółek.
Przestańcie oboje! Jeżeli macie się kłócić, bo zaczęło mnie i Amy coś łączyć, to ja dziękuję. Wolę być sam, ale żeby wszyscy byli w zgodzie. Czy to znaczy, że z nami koniec? Tak. Tak będzie lepiej dla wszystkich. Wychodzę. Jesteś teraz zadowolony?
Nie, trochę głupio wyszło. Sorki.
To mają być przeprosiny? Wynoś się.
Uspokój się.
Wynoś się z mojego domu! Po co w ogóle tu przyszedłeś?
Widziałem, jak Tails do ciebie szedł i wydało mi się to dziwne. Chciałem sprawdzić, co robicie.
A może poczułeś się trochę zazdrosny?
Chyba tak. Byłem zazdrosny, że kradniesz mi kumpla.
Sonic!
Tak, wiem, głupek ze mnie.
Może trochę. O, Tails nie wypił soku. Może ty chcesz?
Chętnie.
Więc co? Wszystko będzie jak dawniej?
Mogę pogadać z Tailsem, żeby wrócił do ciebie.
Nie, nie chcę, żebyś był zazdrosny o kumpla.
No dobra, jednak on nie powinien być.
Co? O czym ty mówisz? Sonic, coś ty!
No co? Tak jakoś wyszło.
Ale mówiłeś, że chcesz być wolny. Nic już nie rozumiem.
Zmieniłem zdanie.
A co jeśli i ja zmieniłam zdanie?
Amy, kogo chcesz oszukać?
Ty to już znasz mnie na wylot, co?
No ba.
Widzę, że się pogodziliście. Tails? Co to jest? Jakaś nowa moda, żeby nagle wszyscy wchodzili do mojego domu bez pozwolenia?
He, nie, ja tylko przyszedłem po sok, którego nie wypiłem. Hej, gdzie on jest?
Sorry, ziom. Wypiłem!
Nie, jak mogłeś? Spokojnie, to tylko sok. Mogę ci nalać, jak chcesz. Tak poproszę. Niech to będzie na zgodę.
Słusznie.
Za naszą przyjaźń. Za przyjaźń.
Za przyjaźń!